Jutro dwudziestego siódmego września jest dla Szkoły Podstawowej numer sześć wyjątkowy dzień. To jest Dzień Patrona Szarych Szeregów. A dzisiaj mamy poniedziałek dwudziestego szóstego września. Dlaczego akurat tutaj się spotykamy i co się będzie dzisiaj tutaj działo?
Dziękuję za to pytanie. Oczywiście, że tak. W przeddzień święta powstania Polskiego Państwa Podziemnego, w przeddzień powstania tajnego harcerstwa Szarych Szeregów, oczywiście spotykamy się na Starym Cmentarzu, gdzie leżą żołnierze szarych, harcerze Szarych Szeregów, żołnierze Armii Krajowej, gdzie mamy symboliczne mogiły, pomnik Armii Krajowej, pomnik Szarych Szeregów i naszym obowiązkiem jest zadbać o to, żeby przygotować te miejsca na tą piękną jutrzejszą uroczystość, zadbać o nie, bo wiemy, że tych już starszych kombatantów, tych harcerzy Szarych Szeregów nie ma i nie ma kto o nich dbać. Kultywuje to właśnie szkoły, szkoły retkińskie, które noszą piękne imię, imienia, imiona pięknych patronów i taki mamy obowiązek.
No dlatego tutaj nie tylko uczniowie Szkoły Podstawowej numer sześć przyszli na ten cmentarz, ale również uczniowie trzydziestego trzeciego Liceum Ogólnokształcącego i nie jest to chyba przypadkowe.
Nie jest przypadkowe, bo świętujemy ten dzień wspólnie, dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Przypominam, powstaje tajne harcerstwo, ale powstaje też służba zwycięstwu Polski, a, czyli mamy początek polskiego państwa podziemnego, no a przecież ci żołnierze A K nie działali od czterdziestego drugiego, tylko od samego początku, pod inną nazwą. Więc tak naprawdę początek e, niepodległościowych organizacji jest właśnie dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, przeddzień kapitulacji Warszawy. Warszawy, nie Polski, przypominam, bo my nigdy nie skapitulowaliśmy.
Jak pan powiedział, główne uroczystości będą jutro, czyli dwudziestego siódmego września. Co się będzie działo w Szkole Podstawowej numer sześć i w trzydziestym trzecim Liceum?
Tak, mamy spotkania z młodzieżą, mamy apel, apel taki można powiedzieć pamięci. Będziemy mieć gościa, gawędę Drucha Jakubca, który bardzo mocno jest związany z środowiskiem Szarych Szeregów, Stowarzyszenia Szarych Szeregów, który opiekował się, można powiedzieć, do końca życia też wybitną osobą, czyli matką Janka Bytnara. On przyjdzie do nas, potrafi mówić do młodzieży, potrafi do nich, do nich docierać, więc mamy takie spotkanie. Później dzieci będą miały właśnie spotkania z harcerzami, akcje różnego rodzaju, byśmy powiedzieli, lekcje w terenie. No a część uczniów pojedzie pod pomnik Polskiego Państwa Podziemnego na Plac Hallera, gdzie co roku się tam spotyka całe środowisko, miasto, państwowe instytucje i składają hołd tym bohaterom o godzinie dwunastej dwudziestego siódmego września na Placu Hallera przy pomniku Polskiego Państwa Podziemnego.
Trzeba powiedzieć, że Szkoła Podstawowa numer sześć od niedawna ma tego patrona, czyli Szare Szeregi. Jaka jest historia nadania <clears throat> Szare Szeregi Szkole Podstawowej numer sześć, bo wiem, że pan miał w tym duży udział.
To miło mi, dziękuję. Oczywiście, że tak. No ja pracuję w dwóch szkołach, w szkole podstawowej i w trzydziestym trzecim liceum od ponad dwudziestu lat. trzydzieste trzecie liceum, które jest przez ścianę, które jest obok, które praktycznie jest w tym samym budynku, nosi zaszczytne imię Armii Krajowej. No i tak jak od lat nie miała szóstka tego patrona, to tak myśleliśmy, jaki to ma być patron. Oczywiście było kilku kandydatów, ale młodzież, dzieci, społeczność wybrała po prostu tych młodych, młodszych, można powiedzieć, bohaterów względem właśnie tych starszych z A K, czyli po prostu młodszych żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego.
Dobrze, i może trochę na koniec historii, bo dwudziestego siódmego września powstaje <clears throat> konspiracyjny Związek Harcerstw, Polskiego Harcerstwa, ale nazwa Szeregi jak gdyby dopiero później zostaje temu, tej konspiracji nadana. Jaka jest właśnie historia tej nazwy?
Florian Marciniak, pierwszy naczelnik Szarych Szeregów, właśnie nawiązywał do tradycji, tradycji wielkiego rycerza z czasów średniowiecza, Floriana Szarego, a bitwa pod Płowcami, w której bohatersko bronił swojego władcy Florian Szary, miała miejsce właśnie dwudziestego siódmego września tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego roku. I być może właśnie stąd, skoro szary to szeregi, a szeregi w harcerstwie, szeregami maszerujemy, no to może szare i szare szeregi. Taką ja wersję <laughs> znam, taką przedstawiam, choć mogą być oczywiście jeszcze zupełnie inne. Druh Jerzy Miecznikowski w środowisku łódzkim jest wyjątkową postacią. Też był kandydatem na patrona szkoły podstawowej numer sześć. Wyjątkowy harcerz, zaangażowany w konspirację, zaangażowany w mały sabotaż, biorący udział w akcji Burza, był harcerzem, który na pewno nie był jakimś takim, byśmy powiedzieli, z tylnego szeregu, ale najbardziej Wsławił się akcją w Łowiczu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy wraz ze swoimi kolegami harcerzami odbijali jednego z druhów o pseudonimie Cyfra i odbili przy okazji siedemdziesięciu więźniów politycznych, których po prostu uwolnili bez jednego wystrzału, bez jednej ofiary śmiertelnej. To była wyjątkowa akcja. Później druh Miecznikowski przypłacił to, można powiedzieć, taką, byśmy powiedzieli, karierą też, ale też tym, że w ogóle musiał się ukrywać, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku został aresztowany, skazany na dwanaście lat i wyszedł. Dopiero w pięćdziesiątym piątym, tu się już zaczynają przemiany, więc było troszeczkę tych amnestii, a następnie pracował jako, jako nauczyciel. Nauczyciel, trener wychowania kultury fizycznej, przede wszystkim właśnie w szkole podstawowej numer sześć, a później w dwudziestym szóstym Liceum Ogólnokształcącym. Wyjątkowa postać, tak jak już wspomniałem, jeden z kandydatów, no ale młodzież wybrała, chciała kultywować tradycję całego środowiska, całego środowiska Szarych Szeregów, ale w ten sposób druh Miecznikowski też jest naszym patronem, bo był wyjątkowym harcerzem Szarych Szeregów.
Które jesteście klasy?
Z ósmej.
Lubicie historię?
Mm, Tak, raczej lubimy.
A dlaczego tutaj przyjechałyście? Kazali, kazali nauczyciele, czy jakiś inny powód jest?
Bo same chciałyśmy pomóc i zrobić, no, sprzątnąć groby dla, dla naszych patronów.
Czyli nauczyciele zaproponowali, a wy sami się zgłosiliście.
My się sami zgłosiliśmy. Tak.
Lubicie takie akcje, to trochę jak gdyby żywa historia.
E, tak, ba- ja bardzo na przykład lubię.
A czy w jakichś innych takich akcjach uczestniczycie? Są w szkole jakieś rajdy?
Ostatnio był na przykład tydzień temu yy, w Żytnie właśnie. Też yy, no.
Coś więcej możecie powiedzieć o tym rajdzie? Gdzie on był?
Y, On był w Żytnie i był o, ak- o misji Freston.
Freston. A coś więcej możecie powiedzieć o akcji Freston?
No to była misja w czterdziestym czwartym i czterdziestym piątym roku, żeby no i wtedy Anglicy przylecieli do Polski, żeby pomóc Armii Krajowej.
Jesteśmy tutaj na cmentarzu starym w Łodzi. Widzimy młodzież. Chyba musi pana cieszyć taka aktywność młodzieży e, związana z upamiętnieniem e, polskiej historii.
E, oczywiście e, cieszy aktywność młodzieży, cieszy inicjatywa e, nauczycieli. E, młodzi ludzie mm, akurat tutaj e, sprzątają, czyszczą e, pomnik e, poświęcony harcerzom e, poległym w czasie drugiej wojny światowej. Jesteśmy w przeddzień święta e, Polskiego Państwa Podziemnego, w przeddzień kolejnej rocznicy powstania Szarych Szeregów, e, czyli takich rocznic związanych w dużej mierze z ich rówieśnikami sprzed lat i z ich walką o wolną ojczyznę.
Mhm. E, Słyszałem, że I P N chyba tutaj również e, będzie uczestniczył w akcji również takich lekcji przy grobach żołnierzy Armii Krajowej i Szarych Szeregów.
To znaczy tak, dzisiaj jak młodzież się upora z tym sprzątaniem, wtedy razem z uczniami przejdziemy do kilku wybranych grobów i będziemy opowiadać o, tak jak mówię, kilku postaciach. Kilku z bardzo wielu zasłużonych dla historii naszego miasta i dla historii Polski, którzy są tutaj pochowani.
A czy jakieś inne jeszcze akcje I P N w najbliższym czasie będzie organizował, by upamiętnić Szare Szeregi, czy Armię Krajową, której rocznica powstania przypada na luty?
W, w tym roku obchodziliśmy okrągłą rocznicę powstania Armii Krajowej, osiemdziesiątą, więc jesteśmy już po całym szeregu działań, oznaczania grobów, rozwieszania banerów na terenie całego województwa. Także jakby w, w tym roku myślę, że tą akcją kończymy, ale będziemy jeszcze organizować spacer gdzieś w okolicach jedenastego listopada, związany również z bohaterami walk o niepodległość i kto wie, czy jeszcze nie mamy wybranych postaci, również nie będą tam omawiane biografie, sylwetki żołnierzy Armii Krajowej.